No, raczej. Aha, no dobra. No to dobra, to zaczynasz o dwunastej. Która jest teraz godzina? Nie wiem. Ja wiem. jedenasta dwadzieścia trzy. Pika! Skąd ty to wiesz? W głowie mam zegarek. Lol, ja go nie ogarniam. A ty myślisz, że ja go ogarniam? Dobra, jedzmy lepiej. Minęła dwunasta. Hej. Co tam? A, nic. Cześć. Jak tam u ciebie? Spoko. A u ciebie? Też. W sumie, też. To kiedy zaczynamy? Od razu. To możemy sobie już pójdziemy. Nie pójdziemy, tylko posprzątamy tutaj. Ciekawe, co, co chcesz sprzątać, Mondralo. Stół posprzątamy i włożymy go gdzieś, żeby miał tutaj miejsce. Hello? Czasami mnie zadziwiasz. Dzięki, chłopaki, że się dla mnie tak poświęcacie. A nie ma sprawy. Boże, jakie ciężkie to jest. Okej. Ej, może byś się ruszył. A, sorry, zagapiłem się. Oj, sorry. No dobra, weź to podnieś. Sam sobie weź to podnoś. Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Dobra, to my co mamy zrobić? No właśnie. Wiecie co? Możecie stać obok y, nas, tylko jeden niech przyniesie różdżkę, tą starą, a drugi niech przyniesie, to znaczy niech podtrzyma Spike'a, bo on może go nie wstrzymać, jak przyjdzie różdżka. Spoko. Spoko. To ja przyniosę różdżkę.